Witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Górskie Tragedie. Na początku zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, dzięki czemu będziecie na bieżąco z publikowanymi przeze mnie materiałami i niczego nie przegapicie. Moich podcastów możecie słuchać również na Spotify i Google Podcasts. Linki zostawiam Wam w opisie. 17 kwietnia 1933 roku zima w Tatrach trwała w najlepsze. Tego dnia do ratowników TOPR dotarła informacja o wypadku, który miał miejsce podczas wspinaczki północno-wschodnim filarem Ganku. Zginął wówczas jeden z najbardziej znanych w tamtym czasie taterników, poeta Wincenty Birkenmajer. Zimowa wyprawa tą drogą na Ganek była ogromnym wyzwaniem. Niestety, tym razem nie zakończyła się ona sukcesem. Kim był Wincenty Birkenmajer i dlaczego niewiele brakowało, a ratownicy przypłaciliby udział w wyprawie po jego ciało własnym życiem? O tym już za chwilę. Wincenty Birkenmajer urodził się w podkrakowskiej wsi Czernichów 29 czerwca 1899 roku jako dziewiąty z 11 dzieci. Jego ojciec, Ludwik, był fizykiem, matematykiem i astronomem, wykładowcą Uniwersytetu Jagiellońskiego. Matką była Zofia z Karlińskich. Wincenty był chorowitym dzieckiem. Jako trzylatek przeszedł dyfterię, po której musiał na nowo nauczyć się mówić. W wieku 10 lat rozpoczął naukę w gimnazjum jezuitów w Bąkowicach pod Chyrowem, gdzie uczył się do wybuchu I wojny światowej. Potem kontynuował naukę w gimnazjum Świętej Anny w Krakowie, a następnie w gimnazjum imienia Jana Sobieskiego, gdzie w 1917 roku uzyskał świadectwo dojrzałości. Później rozpoczął studia na Uniwersytecie Jagiellońskim. Początkowo była to matematyka i fizyka, jednak po 2 latach zmienił kierunek na literaturę i historię sztuki. Studia ukończył w 1925 roku. Podczas studiów zaczął aktywnie uczestniczyć w życiu literackim. Tworzył eseje oraz wiersze. Jego pierwsze sonety ukazały się w 1921 roku w ilustrowanym Kurierze Codziennym. Wincenty był również współredaktorem pisma Wentylator. Wkrótce został jednym z najwybitniejszych taterników międzywojnia. Zainteresowanie Tatrami zawdzięczał ojcu, który fascynował się górami. Ludwik znał księdza Stolarczyka oraz Klimka Bachledę, króla tatrzańskich przewodników. Opowiadam o nim w trzecim odcinku Górskich Tragedii. Link zostawiam Wam w opisie. Należał do Towarzystwa Tatrzańskiego i prowadził badania termiki stawów tatrzańskich. Wincenty po raz pierwszy pojechał w Tatry w 1923 roku. Od tego momentu stały się one jego wielką pasją. Pisał do przyjaciela, że są one jego chorobą psychiczną.
Wincenty był postrzegany jako dusza towarzystwa, ale w głębi był człowiekiem skrytym i skromnym. Wyróżniała go bezinteresowność i chęć dzielenia się z innymi, mimo że sam niewiele miał. Regularnie wysyłał koledze część swojej niewielkiej pensji, gdy ten nie miał pracy i musiał utrzymać siebie i ciężarną żonę. Dzielił się również swoją garderobą. Był niepozorny z wyglądu, szczupły, blady, z rudawymi włosami i lekko odstającymi uszami. Po studiach pracował jako nauczyciel. Nie bez znaczenia w wyborze tego zawodu były długie letnie wakacje, pozwalające na realizację górskiej pasji. Wincenty na wyjazdy w góry wykorzystywał każdą wolną chwilę. Pierwszą pracę w zawodzie podjął w Państwowym Gimnazjum imienia Jana Kasprowicza w Inowrocławiu. Lekcje prowadził w sposób niekonwencjonalny, umiał zainteresować uczniów językiem polskim. Popularyzował turystykę i teatr. Był bardzo lubiany. Został prezesem Inowrocławskiego Koła Towarzystwa Nauczycieli Szkół Średnich i Wyższych. W Dzienniku Kujawskim publikował artykuły oraz wiersze. W 1926 roku wydano jego przekład powieści Dom i Świat. W 1928 roku rozpoczął pracę w Państwowym Męskim Gimnazjum Humanistycznym imienia Bolesława Krzywoustego w Nakle nad Notecią. Był wymagający wobec swoich uczniów, a przy tym bardzo lubiany. Po roku przeniesiono go do Korpusu Kadetów nr 3 w Rawiczu. Była to prestiżowa szkoła. Minął rok i ponownie przeniesiono go do Nakła. Nie był z tego zadowolony. Napisał podanie z prośbą o przeniesienie do Poznania. W 1931 roku rozpoczął pracę w Miejskim Państwowym Gimnazjum Humanistycznym, gdzie uczył do śmierci. By móc sfinansować swoją górską pasję, udzielał prywatnych lekcji. Wincenty był konsekwentny w realizacji swoich planów. Sporą część górskiej działalności podporządkował marzeniu o zdobyciu zachodniej ściany Łomnicy. Warto dodać, że jego wspinanie przypada na czas największego rozwoju taternictwa. Wincenty propagował wspinaczkę klasyczną, w której nie było miejsca na sztuczne ułatwienia. Sprzeciwiał się stosowaniu haków skalnych oraz pętli jako stopni. W górach poszukiwał nowych dróg. Uważał, że są one warte 10 razy więcej niż te powtarzane. Wchodził na nowe obiekty i często był współtwórcą ich nazw. Przykładem mogą być Jurgowska Przełęcz, Łomnicka Kopa, Zachodnia Batyżowiecka Przełęcz. Walczył też o ochronę górskiej przyrody. Był przeciwnikiem wyznaczania nowych szlaków i ścieżek w Tatrach. Sprzeciwiał się budowie schronisk, a popierał nocowanie w namiotach. Górską działalność Wincentego Birkenmajera można podzielić na dwa etapy: tatrzański oraz alpejski. Na początku w Tatry przyjeżdżał turystycznie. Zaczął swoją przygodę z górami późno i wspinacze w jego wieku zwykle odnosili największe sukcesy.
Przez pierwsze 2 lata odwiedził ważniejsze tatrzańskie doliny oraz wszedł na wiele znanych szczytów, w tym Gerlach, Krywań, Świnicę czy Rysy. Zaczął wyjeżdżać w podkrakowskie skałki. W 1925 roku wszedł na Łomnicę tak zwaną drogą Jordana. Wtedy zobaczył niezdobytą zachodnią ścianę Łomnicy. W kolejnym roku zaczął się wspinać w Tatrach. Od końca czerwca 1926 roku na całe wakacje wynajął dom Józefa Kuźmy. Wtedy to wspiął się na Mnicha, grań Mięguszowieckich szczytów czy Żabiego Konia. Kolejne 2 lata to czas stagnacji. Wincenty Birkenmajer był założycielem nieformalnej grupy, która spędzała wakacje w górach, gdzie szkoliła swoje umiejętności. Zrzeszała ona uczniów szkół średnich i studentów. Jednak nie odegrali oni ważnej roli. Jedynym wybitnym przedstawicielem tej grupy był młodszy od Wincentego o 10 lat student Uniwersytetu Warszawskiego Kazimierz Kupczyk. Stanowili oni wspinaczkowy tandem. Momentem zwrotnym w górskiej karierze Wincentego był rok 1929. Osiągnął wówczas wysoki poziom wspinaczkowy. Przeszedł w tym roku 5 nowych dróg. Wtedy też planował spełnić swoje marzenie i zdobyć zachodnią ścianę Łomnicy. Było to pod koniec lat 20. XX wieku ogromne wyzwanie. Jego realizację zaplanowano na sierpień 1929 roku. Okazało się jednak, że identyczne plany miał Stanisławski i jego zespół. O tym, że to nie grupa Wincentego zdobyła ścianę Łomnicy, zdecydował przypadek. Oba zespoły nocowały w schronisku. Wiadomo było, że większe szanse mają ci, którzy wcześniej wyruszą. Wincenty przez pomyłkę obudził jednego z członków zespołu Stanisławskiego. Finalnie to oni zdobyli ścianę będącą marzeniem Wincentego. Lato nie skończyło się dla niego po jego myśli, bowiem wkrótce otrzymał wezwanie do 7. Pułku Saperów w Poznaniu na ćwiczenia wojskowe. W tym samym roku Wincenty podjął jeszcze pierwsze próby zimowych wejść w czasie Bożego Narodzenia i Nowego Roku. Kolejne wakacje w 1930 roku w całości spędził w górach. Postanowił tym razem nie nocować w schroniskach. Nie zrezygnował z marzenia o zdobyciu zachodniej ściany Łomnicy. Zamierzony cel udało mu się osiągnąć wraz z Kazimierzem Kupczykiem po 10-godzinnym wysiłku. W ciągu 3 miesięcy rozwiązał około 40 z planowanych 60 problemów tatrzańskich. Niestety w czasie wakacji zginął Kazimierz Kupczyk, co nie pozostało bez wpływu na Wincentego. Dodam tylko, że siostra Kazimierza Halina była jego niespełnioną miłością. W kolejnym roku Wincenty wziął udział w wyprawie w Góry Wysokie, czyli w Alpy. Uczestniczyła w niej ścisła czołówka polskich taterników. Z Wincentym pojechał Jan Dorawski, Jan Szczepański i Konstanty J. Konarkiewicz. Już na miejscu dołączył do nich Jerzy Golcz, pracownik polskiego konsulatu we Francji.
Podczas wyprawy próbowali zdobyć dziewiczą południowo-zachodnią ścianę Pic Lory. Było to też pierwsze zetknięcie się Wincentego z lodowcem. W kolejnym, 1932 roku zaplanowano drugą wyprawę w Alpy. Tym razem w wyprawie wziął udział 11 osób. Był to ogromny wydatek. Wyjazd pozwolił zdobyć nowe doświadczenia, zwłaszcza w zakresie wspinaczki w śniegu i lodzie. W tym czasie Wincenty zaczął marzyć o wyjeździe w Himalaje. Co ważne, w 1933 roku trudniejsze drogi tatrzańskie w większości nie miały przejść zimowych. Birkenmajer zamierzał to zmienić. Zaplanował wyjazd w Tatry w kwietniu, w czasie przerwy świątecznej. Z Poznania wyruszył pociągiem 11 kwietnia. Do Zakopanego dotarł 13 kwietnia wcześnie rano. Od razu udał się do Roztoki. Tam przepakował się i zabrał ekwipunek na 3 dni. Potem wraz ze Stanisławem Grońskim ruszył do Doliny Kaczej. Dokładny przebieg wydarzeń znamy z jego opisu. Co ważne, podawane przez niego godziny mogą się różnić od tych prawdziwych, bowiem po dotarciu do schroniska okazało się, że zegarek spieszy się o godzinę i 20 minut. Nie można dzisiaj stwierdzić, kiedy wskazanie czasu przestało być prawidłowe, dlatego wszystkie podane przeze mnie godziny mają charakter orientacyjny. Wincenty ze Stanisławem wyruszyli o 11:20. Planowali zaatakować ganek od wschodu. Była to droga, którą wymyślił Birkenmajer razem z Kupczykiem w 1930 roku. Do Doliny Kaczej dotarli o 16:00, a następnie założyli biwak nad Zielonym Stawem. Kolejnego dnia wstali o 4:05, zaś wyruszyli o 6:25. Wincenty czuł się źle. Wymiotował i miał krwotok z nosa. Towarzysz doradzał mu jeden dzień odpoczynku, ale ten nie posłuchał. Gdy doszli pod ścianę, zapewniał, że czuje się już dobrze. Prowadził Wincenty. Pogoda była słoneczna. Zaatakowali rynnę. Pokonali 15 metrów, po czym zawrócili. Zjedli obiad i dyskutowali, co dalej. O 12:40 znowu zaatakowali rynnę. Po jakimś czasie zaczął padać śnieg i schodziły lawiny pyłowe. O 19:00 towarzysz wezwał Wincentego do odwrotu. Wieczorem zaczął wiać silny wiatr. Wspinali się do pierwszej w nocy. Na wysokości niemal 2000 metrów wykopali jamę w śniegu i wyłożyli ją namiotem. Zjedli kolację i poszli spać. Postanowili odpocząć i ruszyć dopiero 16 kwietnia o 7:30. Planowali wówczas zaatakować ostrze wschodniego filaru. Śnieg padał bez przerwy. Wspinaczka była bardzo powolna. W ciągu 11 godzin przeszli zaledwie 70 metrów. Opuścili filar i zjedli obiad. Wincenty znowu źle się poczuł. Kiedy kolega przekonywał, by przerwali wspinanie, ten mówił, że jego czas na dokonanie czegoś wielkiego kończy się. Planowali dojść na galerię gankową i tam biwakować. Na miejsce dotarli o 23:00.
Wiatr był jeszcze silniejszy niż w ścianie. Próbowali rozbić namiot, jego podłogę porwał wiatr. Okryli się więc płachtą namiotową i chcieli przeczekać do rana. Mieli spirytus, ale zapałki zamokły. Kiedy udało im się jakąś zapalić, od razu gasił ją wiatr. Byli zupełnie przemoczeni. Z miejsca, w którym się wówczas znajdowali, nie można było się szybko i bezpiecznie wycofać. W nocy mieli się wzajemnie budzić, jednak Groński zasnął. Rano Wincenty był wpółprzytomny i miał odmrożone ręce, bowiem zaginęła jedna z rękawic. Do tego zgubili pudełko z żywnością. O 6 rano zaczęli zbierać się w dalszą drogę. Chcieli udać się do Rumanowej Przełęczy oraz Popradzkiego Stawu. Wincenty zaproponował, żeby obie liny przymocować do jego worka. Panowała wichura, a Birkenmajer nadal źle się czuł. Pierwszy ruszył Stanisław. Po kilkunastu krokach odwrócił się i wtedy dostrzegł, że Wincenty pozostaje w tyle. Skarżył się na ciężki worek. Stanisław zabrał więc oba worki, swój i Wincentego. Po chwili okazało się, że bez pomocy Grońskiego Birkenmajer nie jest w stanie iść. Pozostawił więc worek Wincentego i dał mu swój czekan. Po każdym wykonanym kroku Wincenty upadał. Stanisław porzucił również swój worek. Wincenty nie miał siły wbijać czekana. W zasadzie Groński musiał go ciągnąć. Szybko jednak zabrakło mu siły i zaczął marznąć. Gdy po pewnym czasie spojrzał na Wincentego, okazało się, że ten ma otwarte oczy i nieruchome usta. Nie dawał oznak życia. Serce jego towarzysza przestało bić. Nie oddychał. Stanisław wykopał półkę w śniegu, w której ułożył ciało. Groński postanowił ruszyć w stronę Popradzkiego Stawu, chcąc się ratować. Dotarł tam o 12:00. Był wyczerpany i miał odmrożenia. Śmierć Wincentego Birkenmajera wywołała duże poruszenie opinii publicznej. Informacje o wypadku ukazały się też w zagranicznej prasie. Podkreślano, że Wincenty był znakomitym taternikiem, a zmarł z wyczerpania w stosunkowo łatwym terenie. Ustanowił jednak rekord. Wspólnie ze Stanisławem Grońskim pokonali teren o największej wtedy trudności technicznej w okresie zimowym. Na śmierć Wincentego złożył się szereg złych decyzji oraz zbiegów okoliczności. Powstało określenie błąd Birkenmajera, które oznacza niedostosowanie celu wycieczki do możliwości na dany moment. Nie chodzi jednak o wybieranie zbyt ambitnego celu. Wincenty zlekceważył trudności, jakie niosła ta konkretna trasa. Do tego jego organizm był osłabiony wyczerpującą podróżą z Poznania do Zakopanego. Także warunki atmosferyczne były niesprzyjające.
Wincenty chciał wykonać swój plan w 100% i nie szedł na żadne ustępstwa. Zapłacił za to najwyższą cenę. Dużym wyzwaniem okazała się również wyprawa po ciało Wincentego. Trzeba podkreślić, że techniki ratunkowe dopiero powstawały. Nie było też skutecznej łączności, zaś transport ciała odbywał się na plecach ratowników. Wyprawy zimowe były szczególnie trudne i ryzykowne. O śmierci Wincentego TOPR został zawiadomiony 17 kwietnia. Następnego dnia wyprawa ruszyła do Doliny Kaczej. Niestety ratownicy mieli zbyt mało informacji. Jedyne co wiedzieli to to, że taternicy wspinali się na północno-wschodni filar ganku. Do ekspedycji dołączył czechosłowacki żandarm. Poinformował on, że ciało znajduje się na galerii. Ratownicy zawrócili. Kolejnego dnia Józef Oppenheim, ówczesny naczelnik TOPR, po rozmowie ze Stanisławem Grońskim zorganizował kolejną ekspedycję. 14 ratowników dotarło do schroniska przy Popradzkim Stawie o godzinie 20. Tam czekali na nich ratownicy czechosłowaccy. Kolejnego dnia wspólnie ruszyli do Doliny Złomisk. O 12:15 Andrzej Krzeptowski oraz Józef Stopka dotarli na miejsce. Ciało było zasypane śniegiem. Transport zwłok był ryzykowny i bardzo trudny. Ruszyli w kierunku Rumanowej Przełęczy. Niewiele brakowało, a doszłoby do wypadku z udziałem ratowników, bowiem ciało obsunęło się z grani. Dzięki wyjątkowej sile przewodnika Wojciecha Wawrytki ciało Birkenmajera nie spadło w przepaść, co spowodowałoby pociągnięcie za nim ratowników. Wyprawa wróciła do schroniska o 20:30. Kolejnego dnia ciało przetransportowano do Smokowca, a następnie do Zakopanego. Po tej akcji naczelnik TOPR zapowiedział, że nigdy już nie będą podejmowane tak ryzykowne akcje dla sprowadzenia zwłok. Pogrzeb Wincentego Birkenmajera odbył się 23 kwietnia 1933 roku. Poeta i taternik spoczął na nowym cmentarzu w Zakopanem. Tłumnie żegnała go rodzina, taternicy i uczniowie. Podczas ceremonii przemawiali Kazimierz Piotrowski oraz Adam Miętus. Po Wincentym pozostała jego twórczość, którą w dużej mierze stanowią utwory literackie o tematyce tatrzańskiej. Najbardziej znanym jego dziełem jest opowiadanie Szklana Góra, które ukazało się w Taterniku w 1930 roku. To historia zdobywania zachodniej ściany Łomnicy oraz rywalizacji znakomitych taterników. Jestem ciekawa, jak wy oceniacie ryzykowanie życia w drodze do realizacji własnych marzeń i ambicji. Koniecznie piszcie w komentarzach. To wszystko, co przygotowałam dla Was na dzisiaj. Jeśli chcecie, żebym nagrywała inne historie, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Pod filmem zamieszczam Wam źródła, z których m.in. korzystałam. Jeśli wiecie coś więcej o tych wydarzeniach, koniecznie piszcie w komentarzach poniżej. Zapraszam Was również na Facebooka weekendwmalopolsce.pl i na Instagram. Linki zostawiam w opisie.
Do usłyszenia w kolejnym podcaście z cyklu Górskie Tragedie.